Wydałam siedem stów, żebyście wy nie musieli. Ej, ciężko w tych czasach o dobrą parę jeansów, nie? Albo ja jestem niewymiarowa i nic na mnie nie leży, albo nie rozumiem, o co chodzi. Kojarzycie te filmy pod tytułem kupiłam, żebyście wy nie musieli? Haul jeansów z Mango. Och, ciężka jest ta paczka, ale mamy tutaj coś ekstra oprócz jeansów. siedem stów za cztery pary jeansów. Czajcie bazę. W lumpie za siedem stów to ty kupisz całego lumpa. To jest moja pierwsza para jeansów. Jak coś, to wszystkie mam e, trzydzieści sześć rozmiar. I co? I jak myślimy, jak leżą? Wiecie, z czym ja mam zawsze problem z tyłkiem? Bo nie macie tak, że spłaszczają wam ten tyłek? Ja tego bardzo nie lubię, tego efektu, więc szukam, żeby te jeansy były git i uważam, moi drodzy, że to są zajebiste jeansy. Wstyd się przyznać, ale tak naprawdę nie mam żadnych czarnych jeansów. W tych czasach, nie? Jaja jak bereto. Teraz coś, do czego nie wszystkie na pewno jesteście przekonane, czyli balon jeans. I ja też nie byłam przekonana i uważam, że patrzcie w ogóle, tu jest jeszcze miejsca, czyli trzydzieści cztery śmiało, ale fajnie leżą, nie? Ja je zamówiłam tak, że no chuj, najwyżej odeślę, nie? Ale teraz to ja się zastanawiam, nie? Popatrzmy sobie jeszcze raz, no nie? Na tyłku wiszą, co tak nie do końca mi się to podoba, nie będę ukrywać. Ale wiecie, brązowe, brąz teraz prawda na topie. Tutaj też mamy balon jeans, tylko po prostu są w zwykłym, ciemnym kolorze jeansu. I co wy myślicie o tym? Wiecie, jaki to jest rozmiar? Pomy- pomylili sobie zamówienia. To jest rozmiar czterdzieści. Czy ile tu wejdziesz? Druga taka jak ja. Są ogromne te spodnie, bo ja chłop na budowie. Niespodzianka na końcu. Jest, ja kocham buty. To nie będzie tak widać jak na nodze pewnie, ale one są zamszowe. Taki obcasik śliczny, więc Jezu, przymierzmy. Dajcie mi chwilę, muszę tu dojść. I co myślicie? Piękne, nie? Dajcie znać, co myślicie o tym haulu zakupowym. I co? I dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko. Bye!